Hello human. How are you today?
Sztuczna inteligencja powoli staje się stałym elementem współczesnego, otaczającego nas świata. Budzi podziw, ale także kontrowersje i lęk. I dziś o tych obu obliczach porozmawiamy z panią profesor Aleksandrą Przegalińską, badaczką nowych technologii. Dzień dobry, pani Olu.
Dzień dobry.
Wizja, jaką serwuje nam często popkultura tej sztucznej inteligencji, wcale nas z nią nie oswaja, ale myślę, że boimy się jej również przez to, że może nas pozbawić pracy, że zaczniemy tracić swoje stanowiska, a przecież chyba chodzi o to, żeby przekazać sztucznej inteligencji te monotonne, powtarzalne czynności, które mogą okazać się zbędne dla nas.
Mhm. No na pewno jest tak, że popkultura lubuje się w ogóle w takich agresywnych scenariuszach, gdzie jest wróg, z tym wrogiem się walczy i w tego wroga można wrobić w zasadzie każdego i wszystko. I również sztuczna inteligencja też tym wrogiem człowieka bywa. I to jest takie nasze bardzo myślenie o świecie, moim zdaniem. I ta dramaturgia oczywiście filmowa to bardzo lubi takie silne emocje.
Zwłaszcza jeśli maszyny mają zgładzić ludzkość.
No zgładzić ludzkość, jeszcze przy tym wyglądają jak ludzie niekiedy, tak jak w Terminatorze albo w Ex Machina, to oczywiście wtedy to jest jeszcze bardziej taki emocjonujący pojedynek. Natomiast w rzeczywistości jest zupełnie inaczej. To znaczy sztuczna inteligencja dzisiaj ani nie jest przeciwnikiem dla człowieka, ani w ogóle nie może się w zasadzie z nim równać, natomiast może go bardzo ciekawie uzupełniać w różnych rzeczach, które człowiek albo robi gorzej, albo właśnie, tak jak pani powiedziała, nie chce ich do końca robić. Czyli nasz umysł nie jest przystosowany do tego, żeby przeszukiwać na przykład pliki excelowskie w poszukiwaniu jakichś tam ukrytych korelacji w danych.
Często pomaga nam również fizycznie. Są maszyny, które przypominają zwierzęta i przenoszą paczki w fabrykach. Chociaż też sztuczna inteligencja bierze się za te bardziej kreatywne zawody. Tutaj się odwołam do dziennikarstwa. Pojawił się artykuł sztucznej inteligencji w The Guardian, ale także w chińskiej telewizji pojawiają się fikcyjni prezenterzy na podstawie technologii deepfake, więc może właściwie jest się trochę czego obawiać.
To bardzo zależy, jakie my decyzje podejmiemy, bo oczywiście z jednej strony jest tak, jak mówiłyśmy wcześniej, czyli sztuczna inteligencja wspiera człowieka tam, gdzie człowiek może niekoniecznie musi się w tym specjalizować, albo gdzie są rutyny, których chętnie się pozbędzie. Można sporo zresztą w ogóle mówić o tym, jak bardzo pomocna jest sztuczna inteligencja w zdrowiu publicznym, bo to jest nie tylko właśnie ta robotyka interwencyjna, ale poszukiwanie leków, poszukiwanie szczepionek, Diagnostyka medyczna wszelkiego typu, a nawet przewidywanie pandemii, tak? Bo pandemia koronawirusa przez jeden z systemów Blue Dot została przewidziana, czy też zasygnalizowana już w listopadzie 2019 roku, że tam coś się dzieje. Także no, rzeczywiście te narzędzia są bardzo, bardzo skuteczne, ale mają też ten taki drugi element, czyli taki, że mogą nas wspierać w zadaniach kreatywnych. I ten system, o którym właśnie Pani wspomniała, czyli ten, który napisał artykuł do Guardiana, GPT-3, no to jest taki system, który zbiera z sieci różne teksty i jest w stanie zbudować z nich jakby nową całość. Ja osobiście nie powiedziałabym dzisiaj, że to jest system, który ma zastąpić dziennikarza, publicystę, dziennikarkę śledczą. Absolutnie. Ja bym powiedziała, że to jest system, który może wspierać Panią w Pani pracy w przyszłości. I taka będzie najbliższa dekada według mnie, że 10-15 lat od dzisiaj sztuczna inteligencja to jest wsparcie dla człowieka, a nie zastępowanie człowieka. I nawet w kreatywnych miejscach to jest wsparcie dla kompozytora, dla twórców reklamy, to jest dla malarzy, dla artystów grafików, dla dziennikarzy, dziennikarek.
Dla malarzy.
Więc pod tym względem myślę, że ten kreatywny komponent to jest raczej próby sprawdzenia, ile ona umie i ile z tego my możemy wykorzystać dla nas.
To nie ma chyba segmentu, w którym tak naprawdę sztuczna inteligencja nie mogłaby nam pomóc.
Chyba nie ma, to znaczy oczywiście możemy powiedzieć, że chcemy, żeby takie były. Możemy powiedzieć, że na przykład, ja tak uważam, edukacja przedszkolna powinna się odbywać bez technologii, ponieważ chcemy, żeby te dzieci się rozwijały no, w sposób taki wolny od ekranów wszelkich, na przykład na tym etapie swojego życia. A z drugiej strony, no prawda jest taka, że do czego nie przyłożyć tej sztucznej inteligencji, to ona się przydaje. I takim koronnym przykładem, chyba nieoczywistym, który w polskim kontekście może być ważny, jest rolnictwo. To znaczy rolnictwo jest przestrzenią, która może być absolutnie zalgorytmizowana. Rolnictwo, tak, właśnie.
Mogą być też jakieś predykcje co do susz.
Tak, predykcja co do susz, co do tego, czym obsadzać, jak postępują na przykład jakieś zmiany klimatyczne, w bardzo granularny sposób można to ocenić na danym obszarze, co na to wpływa i pomagać rolnikom po prostu lepiej planować. I to, co Pani powiedziała, predykcja, czyli każdy sektor może stać się predykcyjny przez to, że w nim jest sztuczna inteligencja. W logistyce, transporcie, rolnictwie, w edukacji, wszędzie tam, w farmacji, w medycynie możemy wprowadzić element prognozowania tego, co się za chwilę zdarzy dzięki sztucznej inteligencji i potem reagowania na to.
Sama prognoza pogody chyba też może się opierać na sztucznej inteligencji.
No tak, to jest mój koronny przykład, bo wiele osób chyba cały czas ma wrażenie, że nie ma tej sztucznej inteligencji w ich życiu, że tyle się o tym mówi, tyle filmów powstaje, a w zasadzie co z tego w ogóle wynika, gdzie ona jest.
Gdzie ona jest?
A tu się okazuje, że od oglądania serwisów z muzyką, czy powiedzmy jakimiś filmikami, właśnie, rekomendacja produktów online, wszelkich, tak?
Systemy rekomendacyjne.
Kupujemy coś, podsuwany jest nam następny produkt, prognoza pogody, wszędzie tam zaszyta jest sztuczna inteligencja, w systemach bankowych zresztą też, więc nasz styk z nią codziennie jest bardzo duży, wbrew temu, co myślimy.
Trudno nam jest pojąć, czym właściwie jest ta sztuczna inteligencja. To są sieci neuronowe, algorytmy, taka czarna skrzynka niedostępna dla nas.
Hello, I'm here.
Hi.
Hi, I'm Samantha.
W filmie Ona, gdzie dochodzi do zakochania się przez głównego bohatera w systemie operacyjnym, jest tam jedna ważna scena, która może poniekąd wytłumaczyć, czym jest sztuczna inteligencja. Otóż tam ten system operacyjny tak się samo udoskonalił, że w pewnym momencie prowadził setki rozmów jednocześnie. Dostęp do ogromnej bazy danych, przetwarzanie ich i analizowanie i umiejętność wykorzystania, to może być po prostu właśnie sztuczna inteligencja?
Jak najbardziej. To znaczy oczywiście tam są różne elementy w tym wszystkim, bo kiedy my myślimy o sztucznej inteligencji, to przede wszystkim myślimy o systemach uczących się. I w zasadzie wszędzie, gdzie to uczenie jest, w przeciwieństwie do automatyzacji, czyli jeżeli mamy jakikolwiek system sztuczny, nie wiem, komputerowy program, oprogramowanie, algorytmy, które pozwalają nam wykonywać pewną czynność cały czas, według pewnej gotowej procedury i nic się tam nie zmienia po drodze, to pewnie to jest bardzo klasyczny system. A system sztucznej inteligencji będzie wtedy, kiedy na podstawie właśnie danych albo ten system modyfikuje swoje zachowanie, czyli powiedziała Pani o robotach, czyli robot, który nagle zaczyna zachowywać się inaczej. 5 razy uderzył w ten stół i za 6. razem wymyślił sobie, że go ominie i znajdzie nową procedurę zachowania. To jest niewątpliwie system sztucznej inteligencji. Nie każdy algorytm, który gdzieś jest, to jest sztuczna inteligencja. I mówię o tym też dlatego, że bardzo dużo mamy teraz takiego troszeczkę, moim zdaniem, nadmiernego włączania wszystkiego, co się kojarzy z IT, z komputerami do sztucznej inteligencji.
Czy sztuczną inteligencję tworzymy na podstawie wiedzy na temat naszego ludzkiego umysłu, mózgu? Czy też jest tak, że to uczenie maszynowe odbywa się tak samo jak u nas, czyli na zasadzie wzmocnienia synaps, powtarzania, kojarzenia? Czy to na tym też się opiera?
Właściwie na wszystkich tych rzeczach może się opierać. Znaczy, ja uważam osobiście, że pierwszy cel sztucznej inteligencji, tak jak Alan Turing, no, fenomenalny pionier tej dziedziny, tak, stworzył test Turinga, ale w ogóle jest zasłużony niezwykle dla tej dziedziny.
Który stworzył test, tak?
Tak jak on to powiedział, to jest zrozumienie samego człowieka, czyli my przez to, że jesteśmy w stanie symulować percepcję, czyli zbudujemy robota, który widzi i nauczymy go widzieć coraz lepiej, czy rozpoznawać obiekty wokół. Przez to, że stworzymy sobie system, który będzie coraz lepiej, powiedzmy, klasyfikował zdania, prawda? Czy to jest pytanie, czy to jest odpowiedź i próbował budować sobie całą, powiedzmy, interakcję ze mną. Takie wszystkie systemy to są systemy sztucznej inteligencji, dla których człowiek jest wzorcem, bo człowiek to robi. Czyli człowiek rozmawia, człowiek percypuje świat, ma jakieś tam swoje funkcje mentalne, coś się w tej jego głowie mieli i my chcemy zobaczyć, co to się dokładnie dzieje i dlatego stwarzamy sobie na zewnątrz system, na którym możemy testować, jak to w zasadzie mogłoby wyglądać. I mi się wydaje, że taki jest cel sztucznej inteligencji, ale oczywiście inni powiedzieli, no nie, cel jest efektywność, biznes, prawda? Sztuczna inteligencja to jest lepsza produkcja, to lepsza jakość, lepsza optymalizacja procesów, więc tych celów jest bardzo dużo. Ten fundamentalny jest taki, żeby moim zdaniem lepiej zrozumieć człowieka, niewątpliwie. No i to, co pani powiedziała ostatnie, czyli że staramy się tworzyć systemy, które działają przez wzmocnienie, czyli Nie udało się, walnął 3 razy w stół dany robot. Okej, to to jest dla niego zdecydowanie wzmocnienie sygnału, że to nie była efektywna strategia, że trzeba ominąć, spróbować ominąć. I wtedy on się zachowa trochę jak małe dziecko, można powiedzieć.
Wrócę jeszcze na chwilę do relacji człowiek-maszyna, człowiek-bot. W swojej książce wspomniała Pani o bocie Eliza, który miał się postawić w roli psychoterapeutki. O dziwo, cieszył się ogromną popularnością wśród mężczyzn i kobiet, pomimo iż wiedzieli, że jest to bot, ale chętnie powierzali mu swoje sekrety. Jak myśli Pani, czemu tak się stało?
Ja myślę, że ludzie strasznie potrzebują być wysłuchani w swoich różnych życiowych sytuacjach i po prostu gdziekolwiek ta okazja do bycia wysłuchanym się pojawia, to z niej skwapliwie korzystają. Bo tam było zresztą takie fenomenalne zdanie, to znaczy Joseph Weizenbaum, który stworzył ten system Eliza, on go stworzył z założeniem, że to się nie uda. Znaczy on chciał raczej pokazać, że nie ma możliwości, żeby stworzyć bota terapeutę, bo ludzie potrzebują do rozmowy innego człowieka. Naprawdę był to bardzo prosty system, a okazało się, że przez to, że on po prostu czeka na tą odpowiedź, odpala się i na przykład zadaje pytanie jakoś związane z tą odpowiedzią, nawet luźno, to to jest wszystko wybaczane, jeśli nawet to jest głupie pytanie, bo ktoś słucha. I tak jak dzieci na przykład sobie robią ze swoich maskotek, swoich przyjaciół i oddają im głos i całą personality, prawda, czyli osobowość budują, jakieś tam misiowi czy zabawce. Tak samo tutaj właśnie dzieje się coś podobnego, że w tą maszynę została wtłoczona pewna wizja tego, kim jest dobry terapeuta w mojej głowie i ja po prostu chciałam zobaczyć w tym systemie tą osobę. My mamy bardzo dużą skłonność do tego i dlatego łatwo, wbrew pozorom, jest nas oszukać.
Czyli też to może pokazać, że ta relacja człowiek-maszyna, człowiek-system operacyjny jest realna i być może będzie ona coraz głębsza.
Może być partnerska w jakimś sensie, bo to może być taki, jak to my mówimy, companion, czyli towarzysz, prawda, towarzyszka dla pani w pracy. Jeżeli na przykład jedzie pani samochodem, chce pani jakieś memo głosowe, prawda, że tam zapisz, że o 10 mam się spotkać z tą i tą osobą, a jednocześnie proszę, zrób mi całe dossier tej osoby. Sztuczna inteligencja to zrobi jako asystent, support. Natomiast relacja przyjacielska, no były takie próby, Replika AI to jest ciekawy przykład takiego systemu, zresztą bardzo interesującego, stworzonego przez kobietę z Rosji, zresztą, która teraz żyje w Stanach, Evgenię Kujdę. I ona stworzyła właśnie taki system, który gdzieś tam się zaprzyjaźnia. AI friend, przyjaciel. Ale ja myślę, że to jest bardziej coś, co robimy z ciekawości, żeby zobaczyć, jak to jest, a nie dlatego, że autentycznie da się jeszcze dzisiaj, czy nawet jutro z takimi systemami sensowną relację zbudować. Może to jest kwestia na pojutrze albo po pojutrze, ale w najbliższym czasie to raczej bym widziała właśnie w biznesie, w medycynie, w kwestiach, nie wiem, klimatycznych, w ważnych sprawach cywilizacyjnych udział sztucznej inteligencji jako narzędzia, a nie jako przyjaciela.
Powstają też roboty humanoidalne, ale wręcz przerażają niekiedy, <laughs> jeszcze nie są doskonałe.
Tak, prawda.
Wspomniałyśmy o teście Turinga. Czy mogła Pani powiedzieć coś więcej? Na czym on polega?
No, test Turinga jest diabelskim iście, bym powiedziała, narzędziem. To znaczy jest bardzo sprytny i przebiegły, tak to powinnam chyba powiedzieć. Właśnie Alan Turing wymyślił taki test, w którym no, przez 5 minut, tam są określone warunki, 5, 3, różnie to bywa, ale w jakimś tam czasie rozmawiamy z kimś, nie wiemy, kto to jest, to jest dla nas zacienione i w zależności od odpowiedzi tego kogoś lub czegoś stwierdzamy, czy mam kontakt z człowiekiem, czy to jest właśnie maszyna, bo maszyny na przykład mają gorsze zarządzanie czasem, czyli nie odróżniają właśnie pojutrze od popojutrze i przedwczoraj od wczoraj, co powiedziałam przed chwilą, a co powiedziałam godzinę temu. My jesteśmy w tym świetni jako ludzie, więc ci sędziowie potrafią już zadać takie pytanie, żeby tą sztuczną inteligencję jakoś wyłożyć na tym teście. Hipoteza była następująca. Jeżeli coś przekona cię w ciągu 5-minutowej rozmowy takiej z wykwalifikowanym sędzią, że jest człowiekiem, to chyba jest inteligentne. Żaden system tak naprawdę tej pełnej wersji testu Turinga dzisiaj nie przeszedł. Nawet ten, który napisał super artykuł do Guardiana. Nie ma takiego systemu. Natomiast no to jest bardzo interesujące, bo on być może ma rację. To znaczy, jeżeli ja naprawdę mogę odbyć inteligentną, wysokokontekstową rozmowę z czymś, co nie jest człowiekiem, nie jest organizmem biologicznym, to znaczy, że tam być może zaszły już jakieś procesy w środku, które sprawiły, że ten system naprawdę się podniósł, prawda? I jest na jakimś innym zupełnie poziomie.
Sztuczna inteligencja to też nasze wszystkie dane, które zostawiamy w internecie. Zostawiamy mnóstwo śladów po każdym działaniu. Afera z Cambridge Analytica pokazuje, jak te nasze dane mogą być też w zły sposób wykorzystane. Co jako zwykli ludzie, mając tą świadomość, możemy robić na co dzień, żeby trochę temu zapobiec? Może nie dawać dostępu aplikacjom do galerii zdjęć, mikrofonu, czy są jakieś takie triki?
Tak, to znaczy na pewno uważać na takie rzeczy. Pamiętam, że jakiś czas temu był wielki hype na tak zwany face up, czyli postarzanie się za pomocą zdjęć, prawda? Czyli każdy chce zobaczyć, jak będzie wyglądał 40 lat od teraz, więc ładuje zdjęcie, algorytm robi swoją magię i nagle, prawda, widzę siebie. I problem polega na tym, że te zdjęcia gdzieś zostają potem, te wszystkie nasze zdjęcia. I to jest niewątpliwie ryzykowne. Oczywiście może się z tymi zdjęciami zupełnie nic nie zdarzyć, ale może się coś zdarzyć, mogą być gdzieś wykorzystane, mogą być wykorzystane przeciwko nam i na to trzeba zwracać uwagę. No, z Cambridge Analytica było zresztą podobnie, przecież ludzie sobie robili testy na Facebooku tego, czy są chlebem razowym, czy bułką. Tak? Albo robili sobie testy tego, kim są z Gry o Tron, jaką są postacią. I koniecznie musieli to wiedzieć. Przy okazji dawali tej aplikacji dostęp do nie tylko własnego konta i wszystkich danych, które były na tymże koncie, ale wszystkich znajomych, całego networku swojego, czyli to może być kilka tysięcy osób za jednym testem.
Też znajomych.
Więc rzeczywiście, no tak, no Cambridge Analytica wykorzystała bardzo sprytnie pewną swobodę, dezynwolturę, można by powiedzieć, trochę Facebooka, jeśli chodzi o Pozwalanie zewnętrznym aplikacjom na dostęp do danych. I na tym skorzystała bardzo mocno, budując potężne narzędzia, zresztą takie też predykcyjne. Natomiast no, ja uważałabym, że każdy i każda z nas musi po prostu bardzo mieć duże kompetencje cyfrowe, że dzisiaj, żeby uczestniczyć w tym świecie mediów społecznościowych, trzeba naprawdę za każdym razem zadać sobie pytanie, co ja oddaję, ale też być może co ja widzę. Warto sobie wyrabiać takie nawyki i co najważniejsze, według mnie warto takie nawyki wyrabiać u najmłodszych i młodych, czyli krytyczna ocena treści, ocena tego, co się dzieje, bo to oni będą z tych narzędzi korzystać najbardziej obficie.
No tak, muszą mieć świadomość, że za te darmowe często aplikacje płacą swoimi danymi, dostępem do...
No jak najbardziej. I to się prędko nie zmieni, chociaż no, oczywiście ja bym była fanką modelu subskrypcyjnego w jakimś stopniu, czyli mikroopłata, ale za to pełna prywatność, prawda? Nie wiem, czy taki świat jest możliwy. Parę różnych mediów czy powiedzmy serwisów pokazało, że jest taka możliwość, że ludzie są skłonni tak zrobić, ale ciągle chyba jeszcze nie mamy masy krytycznej.
A jak ta nasza ludzka psychika radzi sobie w kontekście tych szybko rozwijających się nowych technologii? Czy my jesteśmy w stanie to udźwignąć?
Ostatnie 100 lat pokazało po prostu, że jesteśmy w stanie tworzyć po prostu nowe technologie, no, jedna po drugiej i nasza innowacyjność jest ogromna. A z drugiej strony jest też tak, że no jednak jest ta stara część, z którą trudno walczyć. Pani mówiła o tych robotach, których się boimy. Dlaczego my się ich boimy? Bo jak robot robi dziwną minę, która nie jest dla nas podobna do mimiki człowieka, czy jakoś wykrzywia mu się buzia, co się zdarza u robotów, to nasz stary mózg, że tak powiem, od razu mówi: ojej, to jest chore, to jest pewnie chore, albo być może to jest jakaś padlina, może to nie żyje, uciekaj, uciekaj natychmiast.
Jak działają systemy na przykład samochodów automatycznych, gdzie samochód może zacząć mylić przechodnia w niebieskiej kurtce z niebieskim niebem. Tak. Takie rzeczy się dzieją? Jest to jeszcze tak niedoskonały system?
To znaczy mamy parę takich kłopotów, z którymi staramy się teraz jakoś zmagać i pracować. I jeden z nich to jest właśnie no, jakiś taki błąd algorytmiczny. Czasami jest też nazywany biasem, czyli sztucznej inteligencji może się zdarzyć na podstawie pewnych historycznych danych źle ocenić sytuację tu i teraz. Akurat ten przypadek, o którym pani chyba wspomina, to jest niebieska wielka ciężarówka rozstawiona na drodze, która też została sklasyfikowana jako niebo, no bo wcześniejsze obrazki mówiły, że jak coś jest bardzo duże, szerokie i jest niebieskie, to jest pewnie niebo. I teraz oczywiście to jest bardzo duży problem. Ten bias się w bardzo wielu zresztą przestrzeniach pojawia. To znaczy, jeżeli powiemy sztucznej inteligencji, że Zobacz, tutaj jest 150 CV najlepszych pracowników mojej organizacji. I tak się akurat złoży, że to będą mężczyźni, to ta sztuczna inteligencja przy rekrutacji od razu odsieje z tego procesu rekrutacyjnego wszystkie kobiety. Człowiek by tak nie zrobił, człowiek by zrobił inaczej. W związku z tym, że takie rzeczy się działy, to teraz już są takie pomysły, żeby część cech jakichś danych, czyli na przykład płeć, wiek i tak dalej, usuwać po prostu albo przemieszczać i wtedy zobaczyć, co się dzieje. I to wprowadza do takiego systemu większy balans albo go właśnie pozytywnie zaburza.
Sztuczna inteligencja cały czas się udoskonala. Myślę, że temat jest naprawdę trudny do wyczerpania.
Tak, to prawda.
Wszystkich Państwa, którzy zechcą zgłębić sztuczną inteligencję, zachęcamy do sięgnięcia po książkę Nieludzka arcyludzka pani profesor Przegalińskiej, a ja bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również.